Drugi punkt jest bardzo piękny, bardzo głęboki, jest w nim dużo inspirującej treści. No i po kolei. Spodobało się Bogu w swej dobroci i mądrości objawić siebie samego i ujawnić nam tajemnicę woli swojej, dzięki której przez Chrystusa Słowo wcielone ludzie mają dostęp do Ojca w Duchu Świętym i stają się uczestnikami boskiej natury. Spodobało się Bogu. Bóg ma w tobie upodobanie. Podobasz się Bogu. Kochana osobo, spodobałaś Mu się i spodobało Mu się objawić siebie, odsłonić tajemnicę swojej miłości. I dlaczego On to robi?
Bo nas kocha.
Tak jest. Tekst soborowy mówi... <laughs> To prawda. Tekst soborowy mówi w swojej dobroci i mądrości. Otwartość w miłości jest mądrością. U ludzi potrzebujemy takiej mądrej otwartości, bo nie przed wszystkimi warto się otwierać i nie przed wszystkimi można się otworzyć. Więc my potrzebujemy pewnej mądrości. U ludzi jest mądra otwartość, a u Boga jest ekstremalna otwartość. On jest cały czas otwarty i maksymalnie otwarty. Nawet jak zostanie najokrutniej zraniony, jego serce zostanie przebite włócznią, to nie tylko nie sprawi, że on się zamknie, ale jeszcze bardziej się otwiera, zraniony. Z serca przebitego włócznią wypływa krew i woda. Do tego jeszcze sobie za chwileczkę wrócimy, kiedy będziemy mówić o nadobfitości Boga. Ekstremalna otwartość. Dlaczego jest tak ekstremalnie otwarty? No to też tekst soborowy nam mówi, bo jest dobry. Dobro chce się udzielać. Czyli w swojej dobroci i mądrości spodobało się Bogu objawić siebie samego. A kim jest Bóg? Bóg jest
Ojcem.
na M.
Miłością.
Amen. Bóg jest miłością. Spodobało mu się objawić siebie samego, a Bóg jest miłością, czyli chce objawić swoją miłość. Dlatego objawia siebie samego. I co jeszcze dalej tekst mówi? I ujawnić nam tajemnicę woli swojej, dzięki której przez Chrystusa Słowo wcielone ludzie mają dostęp do Ojca w Duchu Świętym i stają się uczestnikami boskiej natury. Ujawnić nam tajemnicę. Jaką tajemnicę? Uczestnictwa. W czym? W boskiej naturze, czyli w miłości Bożej. Jak? Przez Chrystusa Słowo wcielone.
Ludzie mają dostęp do Ojca w Duchu Świętym. Czyli Duch Święty jest tym, który nam pozwala mieć przystęp do Ojca. I to jest właśnie też Pismo Święte, czytanie Bożego Słowa, modlenie się Słowem Bożym. Ojcowie Kościoła mówią, że Pismo Święte jest tabernakulum Ducha Świętego. Więc kiedy czytamy Pismo Święte z wiarą, Duch Święty zaczyna oddziaływać na nasze serce i dzięki Duchowi Świętemu Słowo Boże staje się ciałem w naszym życiu i dzięki temu Słowu mamy dostęp do Ojca, który jest miłością. To jest to, o czym przed chwilą też mówiliśmy, nie? Że przychodzi w naszym życiu pewne takie oświecenie, zrozumienie. Nie rozumiem Pisma Świętego, nie rozumiem, co tu jest mówione. A nagle przychodzi, otwieramy się na łaskę Bożej miłości i to miłość daje nam zrozumienie. <laughs> Niesamowite, to prawda? Miłość daje nam zrozumienie. Kto kocha, ten rozumie. Żeby kochać, potrzebujemy rozumieć, ale też miłość daje nam zrozumienie. Właśnie Pismo Święte jest nie tyle do rozumienia, ile do kochania. A jak kochamy Jezusa, kochamy Jego Słowo, to coraz więcej z Niego rozumiemy. Przez to zatem objawienie Bóg niewidzialny w nadmiarze swej miłości zwraca się do ludzi jak do przyjaciół i obcuje z nimi, aby ich zaprosić do wspólnoty z sobą i przyjąć ich do niej. No, cudowne, perełki. <laughs> W nadmiarze swej miłości. Bóg, jego specjalnością jest nadobfitość. Kiedy zostaje zraniony włócznią, jeszcze bardziej rozlewa swoje łaski. Wypływa z serca krew i woda. Niesamowite, nie? <laughs> Zwraca się do ludzi jak do przyjaciół. To jest też niesamowite. Bóg nie szuka sfrustrowanych najemników, zalęknionych niewolników. On szuka wolnych i radosnych przyjaciół i takimi nas czyni. I obcuje z nimi, aby ich zaprosić do wspólnoty z sobą i przyjąć do niej. Komunia osób, Trójca Święta, zaprasza do komunii relacji. I Komunia Święta, którą przyjmujemy, Eucharystia, jest wchodzeniem w relację miłości właśnie z Trójcą Świętą. Jest wchodzeniem w komunię. W komunię osób. Bóg nas nie odrzuca i nigdy nas nie odrzuci. Bóg nas zawsze przyjmuje. Aby ich zaprosić do wspólnoty z sobą i przyjąć ich do niej. Bóg jest tym, który przyjmuje. <laughs> Widzę ten blask w waszych oczach. <laughs> To jest piękne. I ostatnie zdanie. Ten plan objawienia urzeczywistnia się przez czyny i słowa wewnętrznie z sobą powiązane, także czyny dokonane przez Boga w historii zbawienia ilustrują i umacniają naukę oraz sprawy słowami wyrażone Słowa zaś obwieszczają czyny i odsłaniają tajemnicę w nich zawartą. Czyli czyny potwierdzają słowa, a słowa opowiadają czyny. Biskup Artur Ważny mówi, kto wygrywa, kto wywiera wpływ, kto kształtuje ludzkie myślenie, postępowanie? Ten, kto snuje opowieść. Ten, kto opowiada historię. Ten, kto daje nam narrację. Dlatego Ewangelia jest opowiadaniem. Jest opowiadaniem o czynach Jezusa Chrystusa, o największym czynie, o największym wydarzeniu, o śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Dlatego właśnie Ewangelia jest opowiadaniem, przepowiadaniem Jezusa. I tutaj mamy bardzo też szalenie ważną sprawę, mianowicie ten tekst soborowy jest też bardzo precyzyjny i piękny, bo jest mowa o tym, że mamy objawienie urzeczywistnienia się przez czyny i słowa. Zwróćmy uwagę na kolejność. Najpierw czyny, później słowa. To dotyczy historii zbawienia, ale to też dotyczy Nowego Testamentu Ewangelii. Mamy najpierw patrzeć na czyny Jezusa, a dopiero później słuchać Jego słów, albo równocześnie, ale czyny są ważniejsze niż słowa. Słowa są ważne. A czy w pewnym sensie jedno i drugie jest ważne, ale dla naszego przyjmowania i rozumienia ważniejsze jest najpierw patrzeć na to, co Jezus robi, a dopiero później patrzeć na to, co Jezus mówi. Dlaczego? Dlatego, że my, ludzie, w swoim czasami dziwacznym myśleniu jesteśmy w stanie słowa Jezusa niesamowicie poprzekręcać, niesamowicie źle zinterpretować. Dlatego potrzebujemy patrzeć na Jego czyny. No i klasyczny, standardowy przykład, nadstawianie policzka. Kiedy patrzymy tylko na słowa Jezusa, to możemy się dać pobić, zabić, powybijać zęby, zmaltretować. A kiedy patrzymy na Jego czyny, co robi Jezus uderzony w policzek, o, to już widzimy. Nie nadstawia policzka. Jeżeli źle powiedziałem, to udowodnij, ale jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? Tak? Czyli widzimy, co Jezus przez 3 lata robi. Kocha wszystkich ludzi, ale każdej grupie ludzi czy każdemu człowiekowi dobiera precyzyjnie gesty miłości. Szlachetnych wspiera, błogosławi, przytula, uzdrawia, uwalnia, rozgrzesza. Błądzących dobrej woli delikatnie upomina, z łagodnością. Ja cię nie potępiam, ale to idź i nie grzesz więcej. Błądzących złej woli, zatwardziałych i przewrotnych faryzeuszy duchownych tamtych czasów bardzo stanowczo upomina. Jesteście groby pobielane plemię żmijowe, jeżeli się nie nawrócicie, to marnie zginiecie.
Jak kocha krzywdzicieli? Przez to, że się przed nimi broni. Broni się, nie daje się strącić ze skały, nie daje się ukamienować, nie nadstawia policzka. Czyli przez 3 lata krzywdzicieli kocha przez to, że się przed nimi broni. Raz później zrobi wyjątek, ale zrobi ten wyjątek jako Zbawiciel. Po 3 latach uczenia nas reguł da się przybić do krzyża, ale też to nie będzie żadna naiwna ofiara, tylko to będzie mądry dar. Powie nam, wytłumaczy, co on robi, dlaczego. I nikt mi życia nie odbiera, powie Jezus. Ja życie daję, mam moc je oddać i mam moc je odzyskać. Czyli zwróć uwagę, nawet w największym cierpieniu śmierci, on nawet w tym największym cierpieniu nie jest ofiarą naiwną. On jest mądrym darem, bo mógł nie oddawać życia, ale je oddał. A dlaczego oddał życie na krzyżu? Dlaczego mógł być mądrym darem? Bo wcześniej nie zgodził się na to, żeby być naiwną ofiarą. Gdyby dał się strącić ze skały, mógłby być koniec. Gdyby dał się ukamienować, mógłby być koniec. Tak? Więc on, widzimy jego niesamowite czyny. Więc o co chodzi z tym policzkiem? Tam jest ważny, ważny kontekst. Kiedyś było oko za oko, ząb za ząb, a jeszcze wcześniej nie było oko za oko, ząb za ząb, czyli kodeks Hammurabiego, czyli kiedyś była nieproporcjonalna zemsta. Ty mi złamałeś rękę, to ja ci połamię obydwie kończyny i jeszcze ci wydłubię oczy. A później był kodeks Hammurabiego, czyli już jakiś postęp moralny. Oko za oko, ząb za ząb. Czyli zemsta, ale proporcjonalna. <laughs> A Pan Jezus jeszcze wyżej podnosi poprzeczkę rozwoju moralnego. Było oko za oko, ząb za ząb, a ja wam mówię, nie stawiajcie oporu złemu, ale zło dobrem zwyciężaj. Więc Jezus i tam mówi, chce ktoś płaszcz, oddaj tunikę i chce ktoś 100 kroków, idź 1000, czyli bądź większy w dobru, w miłości. Nie tylko tyle, ile prawo od ciebie wymaga tego dobra, ale bądź ofiarny, ofiarny w dobru, w miłości. Więc mówi nam, żebyśmy byli sprytniejsi w czynieniu dobra, niż nasi krzywdziciele są sprytni w czynieniu zła. Żebyśmy zło dobrem zwyciężali, ale nie chodzi dosłownie o powybijane zęby i opuchnięte policzki, bo Jezus uderzony w policzek nie nadstawia drugiego, czyli się broni. I czyli widzimy tutaj niesamowicie ważną zasadę. Czyny i słowa. Czyny Jezusa niesamowicie są ważne. Potrzebujemy cytować Jego czyny, patrzeć na Jego czyny i dopiero wtedy rozumiemy Jego słowa. I tak, ostatnie zdanie. Najgłębsza zaś prawda o Bogu i o zbawieniu człowieka jaśnieje nam przez to objawienie w osobie Chrystusa, który jest zarazem pośrednikiem i pełnią całego objawienia. I to jest piękne, i to jest szalenie ważne. Przepowiadamy osobę Jezusa.
Nie głosimy żadnego systemu, bo gdybyśmy się trzymali jakiegoś systemu prawd, to zrobilibyśmy z chrześcijaństwa ideologię, zbiór zasad, zbiór nakazów, zakazów. Ideologia może być też, mieć takie, że tak powiem, neutralne zabarwienie. Ideologia jako zbiór pewnych zasad. Może być też negatywne zabarwienie. Ideologia jako zbiór zasad toksycznych, chorych, idiotycznych, tak? I najczęściej w takim kontekście używamy. Ideologia jako zbiór bzdur. Nie czuję, że rymuję. <laughs> Czyli chrześcijaństwo nie jest ideologią, nie jest zbiorem zasad. Chrześcijaństwo to jest przepowiadanie dobrej nowiny, to jest przepowiadanie osoby Jezusa Chrystusa. Głoszenie tego najważniejszego czynu zbawczego, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa. Czyli głosimy i prowadzimy osoby, którym głosimy, do spotkania z osobą, do spotkania z osobą Jezusa. I dopiero od spotkania Jezusa wypływają prawdy. Kiedy spotykamy się z Chrystusem, który jest prawdą, to ta prawda, którą jest Chrystus, nas wyzwala. Prawdy jakieś takie logiczne, wyczytane gdzieś tam z książek teologicznych niekoniecznie nas wyzwolą. One mogą wręcz nas jeszcze obciążyć. Tego nie rozumiem, tego nie rozumiem. Jeszcze kolejny tom dogmatyki muszę przeczytać. Niekoniecznie prawdy takie, wiecie, jako zbiór wiedzy, niekoniecznie to wyzwala. Może nas jeszcze obciążyć. Ale prawda, którą jest Chrystus, wyzwala. Spotkanie z Nim wyzwala. I to ze spotkania z Chrystusem my odczytujemy wiele prawd. Prawdę życia, prawdę szczęścia, prawdę wolności, prawdę błogosławieństwa i przekleństwa, prawdę, która właśnie nas prowadzi. Ze spotkania z Chrystusem wynikają nasze prawdy wiary. I ostatnie już, w osobie Chrystusa, który jest zarazem pośrednikiem i pełnią całego objawienia. Mogą być objawienia prawdziwe, mogą być fałszywe. Są takie objawienia, które są uznane przez Kościół. Można nimi jakoś podkarmić swoją wiarę, ale uwaga, najważniejsze objawienie i pełnia objawienia jest w Jezusie Chrystusie. I tutaj święty Jan od Krzyża, jest jego tekst też w brewiarzu. Święty Jan od Krzyża pięknie mówi, tak zachęca takiej ostrożności, żeby badać duchy i uważać na jakieś niesprawdzone objawienia, kiedy ktoś ma jakieś, nie wiem, wizje, obrazy i tak dalej, żeby być ostrożnym, żeby się też nie bać, ale żeby być ostrożnym i żeby tego nie szukać. Żeby nie szukać wizji, nie szukać objawień, nie szukać fajerwerków, bo już nic nowego, dodatkowego nie będzie powiedziane, bo wszystko, co najważniejsze, już zostało opowiedziane, bo pełnia już została objawiona, pełnia miłości, pełnia prawdy w Chrystusie. To nie znaczy, że my tę pełnię prawdy już zgłębiliśmy. To nie znaczy, że my te... <laughs> To nie znaczy, że my te pełnie, to nie znaczy, że my te pełnie miłości już przyjęliśmy.
Tak, właśnie.
My całe życie będziemy to robić. My całe życie będziemy poznawać prawdę, którą jest Chrystus. My całe życie będziemy napełniać się miłością, którą jest Chrystus. I to jest piękne. I możemy być spokojni. Chyba święty Efrem to mówi. Nie martw się, nie wypijesz źródła. Ono będzie cały czas płynąć. Nie aspiruj, żeby wypić źródło. Ono będzie sobie płynąć, a ty sobie na spokojnie karm się, czerp z tego źródła. I na koniec jeszcze jedna taka myśl, mianowicie ksiądz Edward Staniek, ksiądz diecezji krakowskiej, kiedyś był rektorem też seminarium krakowskiego. On jest z wykształcenia matematykiem i chyba skończył studia matematyczne, dopiero później został księdzem. On tak dzieli się takim swoim świadectwem, że chciał bardzo prawdy wiary sobie bardzo logicznie poukładać. Jako matematyk to lubi porządek, tak? Lubi pewne rzeczy rozumieć, tak? I chciał sobie to wszystko poukładać i nie potrafił tego wszystkiego sobie poukładać i się męczył z tym, barował i tak dalej, jak to jest z tymi prawdami wiary. I w pewnym momencie sobie uświadomił, że on próbował ocean Bożej miłości i łaski, ocean Bożej prawdy przelać do swojej małej głowy, do swojego małego umysłu. <laughs> No nie jest to możliwe. A nawet gdyby Pan Bóg na to pozwolił, to by go rozerwało mu głowę. <laughs> Ale ksiądz Edward mówi tak. Panie Boże, ja już nie chcę oceanu Twojej miłości, prawdy i łaski wlać do mojej głowy. <laughs> Ale pozwól mi zanurzyć się w oceanie Twojej miłości i łaski. I tego sobie i Wam życzę. Amen?
Amen.
<laughs>